Halo, halo, witam was serdecznie z tej strony Remix. To jest kolejny odcinek z Rome 2 Total War. No i co tutaj leci, co tutaj się dzieje? What happened? Tutaj mamy niewolnikasów, którzy w sumie nie są moi.
Ready for orders.
I mi trochę smutno, że oni się tutaj pojawili, aczkolwiek ich dobiję. Halo?
Regroup and fall back! Ready for battle. Get to it, men!
Patawium nie ma garnizonu.
At your command.
Holy fuck.
I'm afraid we cannot.
To wyskakuj z tego Patawium. No fuck, ja nie garnizonu nie mamy. Burzyć to gówno, bo garnizonu nie będzie. Dobrze. I teraz miał być chyba jakiś taki ważny ruch, aczkolwiek jest jeszcze zima, a mieliśmy chyba zaatakować wiosną. Mam nadzieję, że niczego nie sknociłem, bo będzie źle.
We come to you in strength, to speak words of strength.
Królestwo Odrysów chce pokój.
Reply then, with a strength that welcomes peace.
Ale czy my chcemy? Nie.
Bound by treaty, our land by the...
Jak najbardziej.
Retreat, men! Retreat!
Goni naszego legata, ale debil zaatakował Mediolan zamiast Patawium. No i elegancko się uśmiercił. A to jednak był mój bunt niewolników? Halo? Nadwyżka populacji Cisalpina, czyli Mediolan i Patawium. Przyjemnie. Skorzystamy z tej budowli. Weźmiemy tutaj peryferię, żeby trochę hajsu jeszcze wpadło. Mamy 3,5 tysiąca dochodu. To jest kolos, kolos po prostu, jeśli chodzi o dochód. Można sobie pozwolić na różne rzeczy. Poproszę tutaj większe uzupełnianie. Tutaj jeszcze ten jader, nie? Ale ten jader.
On the move! Commander, make we cannot pass here.
O. Mamy tutaj w Navissos całą armijkę. Ale oni mają całą tą prowincję, więc trzeba ich to dziabnąć. No a my tutaj taki legion asekuracyjny, myślę, zrobimy. Z Germanicusa. Czyli cykniemy 3 jednostki welitów. No i co, no i legionistów weteranów tutaj postukamy. Tak, żeby tutaj chociaż byłoby 10 jednostek. Żeby można było jakkolwiek się bronić, żeby było na przykład, że w miastach, jak będziemy widzieli, że chcą zaatakować jakieś miasto, to wchodzimy taką dziesiątką, dwunastką powiedzmy. I już oprysk 50-50 jakby cała armia zaatakowała. Możesz ty.
We will return! Stopping for now.
Nie. Odrysy, fakeny. Ja tu przemierzałem świat, żeby poznać nowe kultury, a ty mnie tu zatopiasz? No, dowódca floty zatopiony. Do Egiptu nawet nie dopłynął.
At your command.
Dobra.
Besieging settlement!
Kasujemy na Wissos.
None will escape for orders. March! That path is blocked. Besieging settlement!
Raw!
Commander!
No, tutaj trzeba zburzyć, bo tego się nie naprawi. Faktycznie to wszystko trzeba zburzyć. Dobra, i to jest do Pulpudewy, czyli Pella jest poza. Ale tu moglibyśmy się chociażby rozdzielić, że to jest trochę ryzykowne. Ale możemy to zrobić.
Advance! Ready for orders. Commander!
Mam nadzieję, że nie mają więcej jakichś wojsk. Co tu mamy? Koszt werbunku tańszy. Dobra, to weźmiemy. No dobra, coś tutaj porekrutowaliśmy. I nadal mamy hajs.
At ease, men.
It is a great and glorious thing to die for Rome.
No i mamy 12 jednostek. Walniemy sobie, może się jeszcze uda Legion skołować. Bo już w sumie jak teraz ci legioniści, co teraz się rekrutują, się wybudują, zrekrutują raczej, wyszkolą, to już to będzie, powiem wam, pokaźna jednostka, pokaźna armia. Ale widzę tam, że to jest Jader czy Odrysy. To chyba są Jader, czyli Dalmacja. Dalmatowie przyłączają się do wojny z Nori. Widzimy, że bojowie Nori tutaj skasowali. Ale tym bardziej Legion jest potrzebny do obrony kraju.
Ready for battle.
Dobra, poruszamy się leciutko. No i
Power before Rome!
Bella stoi otworem. O, to są pretorianie.
At your command.
W drugim legionie, także to nie ma żadnej opcji, żeby nie wygrać. Dobra, garnizonowe. To damy handlówki. Tutaj również do rekrutacji. To zaś pokasujemy, a to zamienimy na to, ale to już w następnej turze.
We hunger for battle.
Teraz tak, tutaj mamy minus 11. Tutaj walniemy świątynię. Miejsce schadzek.
At your command.
No i pójdziemy na Pulpudewę.
Ready for further orders.
Chociaż troszkę mnie tutaj
We hunger. Set up the watch.
odrzuca ten atak.
Ready for battle.
No bo mało ich nie ma. Mało ich nie jest w tej Pulpudewie. Tam by się przydały dwa legiony. No to tylko poczekamy w sumie na Wissos. Tamtym legionem pójdę jeszcze na Larissę. Żeby nie było nic.
I offer this morsel, now, like a wolf at the door. Perhaps you will go find better. Your words
Już niezły hajs dajecie. No, co za glizdy. No i mnie atakują swoimi proces peltastami, jeszcze szlachta tracka. Nie ma szans tego wygrać. Co za gnioty, takimi... To jest to, jak się nie ma floty, kurde. Triumph? Chyba powinienem być bardziej poważany, co? Lekceważony, ale triumf mi zrobili.
We hunger for battle.
O fuck, bojowie.
Ready for battle. I want hourly patrols.
Karwal, ja nie mam kawalerii! To już dwie jednostki.
Rome needs good fighters.
O, tam jak kozaków już robić, to robić. Ten legion będzie po prostu też przekozacki.
At your command.
Kurde, no nie możemy wziąć pokoju, bo my tych prowincji nie utrzymamy. My musimy ich po prostu zbić. Teraz tak, garnizonu na razie tutaj nie ma. Ci mnie atakują praktycznie znowu samymi łucznikami.
We hunger for battle.
Więc ta jej armia powinna dać bez problemu sobie radę.
At your command.
Ta armia jest już uleczona. O, dosięgniemy ich.
None will escape. Let them cower before Rome!
Żeby się dalej nie pałętali.
We hunger for battle.
Przy okazji rozbiliśmy tam jakąś małą armijkę.
Commander?
No i zobaczymy, czy na Wissos odbiją, czy nie. Tutaj zaś stracimy Patawium, ale w następnej turze już idziemy wypowiedzieć im bitwę.
Ready for orders.
Także tura. Ale przydałyby się chociaż dwie jednostki koni szturmowych, no. Nabojów to byłoby bardzo przydatne, naprawdę. Co oni tu mają? Poborowi, nagie miecze. Nic specjalnego wam powiem. Tylko to, że mają trzy katapulty, trzy balisty. I to będzie mi największe straty zadawało. Ale poza tym, to aż takiego wyzwania nie ma. Widzimy, że o proszę, uwolnili kraj. Mędy.
The spirits tell us that we should offer you gold.
Z czym do ludu, ej.
At your command. At once. You have further orders?
No, wezmę te italskie.
We take this settlement!
Żeby te balisty ubić. Okej, walczymy. Ale od razu jaki garnizon sobie, zobaczcie, jakie jednostki dostał. Zaprzysiężonych i szermierzy, no. I już będzie problem to rozwalić, bo do tego będzie potrzeba wysłać jednego pretorianina oraz jednego legionista weterana. Ale widzę, że wyszli z miasta, tym lepiej dla nas. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Będziemy mogli... Nie będziemy musieli się pchać do miasta. O, to jest najważniejsze. Mamy teraz przewagę liczebną nad Wenetami, a bojowie dopiero dojdą. Zobaczymy, jak szybko, ale to my musimy teraz zaatakować jak najszybciej. Mamy dwie opcje, bo ostry rush, albo wycofujemy się, żeby balisty były bez ochrony później. Dobra, lecimy tak jak stoimy, ładnymi szachami. Tu dwie jednostki, tu dwie jednostki. Strzelcy na flankach, a niech będą. Rozstawienie jest w pytkę.
Enemy reinforcements approaching.
Kurde, szybko przyszli. A nie, to są ich pułapki, tak? Ogniste kule, wszystko sobie tutaj wzięli. Ale cwane mordy. Kurde, kurde, kurde. To ja tak nie będę na ich życzenia walczył. Ej, co kradniesz? Co oni tu mają? Harcowników tylko. To tymi mogę w sumie podlecieć. Konnica niech już jedzie za plecki. W ogóle się dowiedzieć, gdzie oni są. O proszę, szlachetna jazda już dojechała. Nie będziemy pod tak stromą górkę się pchać przecież, no nie? Aha, i sami ich wyciągnęliśmy.
Regionalize! Double time!
Okej, misja balisty. Wszyscy. Ekwici. Możecie nawet zginąć, ale macie rozwalić pieprzone balisty. Dobra, Germanik, ładujesz w tych. No dobra, no niepełny. Dobrze. To my to tam mamy już. To już złapani.
Legionnaires! Victory for Rome!
Dobra, balisty są już zaatakowane. Już nawet jeden oddział miga. Także jest dobrze. Balisty przynajmniej nie będą nam tutaj męczyć dupska. No, Germanik tutaj wciąga ich nosem. Znaczy, ostrzelajcie tych.
Romans ready for duty. Pull back! Orders! Moving!
Dobra, ustawcie się tutaj. Nie chcemy aż tak bardzo, żeby pod górkę walczyć. Ten akurat oddział to jest ostro narażony na to. Tutaj mnie ostrzeliwują motherfuckery.
By your command! Legionnaires!
No oni tam zaraz się pokasują te
Legionnaires! Attacking Testudo!
wszystkie balisty i będzie tutaj razu lepiej, przyjemniej. Dobra, Germanik, cofaj. Co to już czerwona linia jest? Gdzie tam?
The men are wavering.
Dobra, fall back, fall back, every group. No wy niestety musicie się przytrzymać.
Our men flee the field of battle.
Niestety dwie kohorty straciliśmy.
This is a shameful display.
Ale dobra, skasowaliśmy balisty. Musimy ich z tej górki ściągnąć, bo to jest
On my orders, withdraw!
okropne miejsce.
An entire unit has perished.
No oni nie będą chcieli stąd wyjść, zejść. Oho. O Jezus Mario.
One of our units has used all its ammunition.
Dobrze, jeszcze jedna salwa poszła. Teraz się wycofać. Nie no, atak na szlachetną jazdę mija się trochę z celem.
Velites! Romans, ready for duty! Missile infantry at your command! Velites! Your orders?
Our general is under attack.
A podejdźcie bliżej, żebyście mogli rzucać.
Legionaries! Double time!
Wy też tutaj zaciśnijcie. Znaczy nie aż tak bardzo, żeby oni z tej górki złazili jednak.
Ready! Brave Romans to a man! Attacking Testudo! Missile infantry ready?
One of our units has used all its ammunition.
No dobra, jak chcecie, ja sobie testudo włączę.
Jupiter gives us strength! Melee infantry ready! Praetorians! Orders understood!
Dobra, lecimy teraz. Teraz już jest dym.
Romans ready for duty!
Our general has fallen.
Really? Drugi legion! Sru! Dobra, jest burdel, o to chodzi.
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Ale mi tutaj genka skasowali. Wiesz co, Germanik, cofnij się. Trzymaj się! Spróbuj się jakoś wycofać. Już Germanik tutaj leci, leci ci na pomoc. Jaki dym! Dobra, nie migać, nie migać, na spokojnie tutaj już, tutaj na spokojnie. Germanik już jest na miejscu. Wiem, że straciliście legata swojego z kohorty, ale spokojnie.
Our men flee the field of battle.
No nie, no przecież to nie tak miało wyglądać. Poborowi was przestraszyli. No patrzcie, jak to Germanik robi teraz. O, o. Okej. Przegrupować się. Dobra, wyjdźcie z tamtej wajchy.
One of our units has used all its ammunition.
Tu. Nie no, wygląda... Nie, wy atakujcie tych. Ale ci. Pretorianie, dawać, dawać, dawać!
One of our units has used all its ammunition.
Zmęczeni jesteście? Nie, aktywni. Dobra, szarżować się. Ło. Cudownie.
One of our units has used all its ammunition.
Time to charge! Orders understood! Look for glory!
Aha, to już tylu was zostało tylko. No weźcie tam po drodze, pokasujcie jeszcze. Ale zobaczcie, legioniści weterani trzymają zaprzysiężonych, już nawet to wygrywają.
Praetorians! Equites!
No i zostali tylko zaprzysiężeni. Dom, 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 dom. No i elegancko. Aczkolwiek ja sobie ich dobiję. Przynajmniej tych, co tutaj się kręcą. Ubojów, bo troszkę za dużo ich chyba ucieka.
The enemy general is dead.
O, dobra. Albo przynajmniej, żeby Genek zginął. Dobra, już w sumie teraz już zginęło dostatecznie dużo. To zawsze jest takie, że jak już koniec bitwy jest, to ich połowa oddziału stoi przy moich i nie walczą. Już niby uciekają, a tak to 6,5 tysiąca zabitych. Straciliśmy tylko 2000 ludzi. No, dwie kohorty pełne, no ale poświęciły się. Niestety, ale ładnie, ładnie. Kwici ładnie pokasowali. Związali walką. Petus zginął. No a trzy kohorty straciliśmy, bo jeszcze Genek uciekł.
Ready for orders.
Dobra, odzyskane. Ty jesteś z rodu Julii. Drugi oddech, to jest nawet spoko. Vetus? No wezmę wtedy Tranquiliusza.
At your command.
Tutaj mogę rekrutować gladiatorów. Co tam atakują? Getowie już atakują.
No was mogę skasować. No i elegancko, mamy 3 legiony. Znaczy, no jeszcze może nie do końca, ale już za chwilę. O właśnie, to stąd.
At once. Is that all?
Zaraz w następnej turze dwie jednostki z Extraordinary, albo nawet i 3. Mu tam do góry podeślę. Wow. Dobra. No to co? Na razie, no bo w sumie, no tak, na razie trzymacie się. <laughs> Do zobaczenia w następnych odcinkach. No i co? No coś czuję, że będę tutaj się teraz bronił w Pelli. A na północy się po prostu umocnię jeszcze, wyślę właśnie szturmową konnicę i będzie git git. Także na razie trzymajcie się. Bywajcie.